O proszę, kto się pojawił dzisiaj w szkole, co? Europejski wypoczynek się skończył.
Niestety.
Kiedy wróciliście?
Wczoraj.
I jak było?
Wesoło i gorąco.
No fakt, ładnie się opaliliście. Zazdroszczę wam tego wyjazdu. O matko, a jemu co się stało? Jakim cudem tak szybko przytył?
Zaraz ci to wszystko wyjaśnimy. To wina jedzenia, niezdrowych potraw, pizza, hamburgery.
Czyżby na Malcie było aż tak niedobre jedzenie?
Nie. Zaraz ci wszystko opowiem. Wybrałam się raz do pewnego, nie przewidując nic złego, do maltańskiej restauracji, nie będąc zaś dla niej żadnych owacji. Zszokowała mnie karta dań, gdy schabowego i sałatek nie ujrzałam. Aliotta, zupa rybna przyprawiana ziołami, timpanana, makaronowa zapiekanka z mięsem, serem i jajami. Nadziewane bakłażany, grungi rozlane, oliwa, czosnek, ser ricotta przeważnie stosowane. Zasmakowałam deserek, przyznać wam się muszę. Gdy szarlotkę odnalazłam, minęły me katusze. Smaczna i zdrowa miała być ta kuchnia nowa. W przewodniku o tym była mowa.
Tymczasem zaskoczeniem wielkim były śniadania w stylu angielskim. Bułeczka, jajeczka, paróweczka, zaświeciły mi się oczy niczym żaróweczka. Z Polska zapachniało i apetycznie wyglądało. Rzecz dziwna, co się potem stało. Na jednym talerzu oprócz tych pyszności dostałem fasolkę. Po bretońsku, proszę szanownych gości. Dziwne to zestawienie, przyznać muszę, do spróbowania tego dania jednak muszę. Nowe doświadczenia smakowe zbierać warto z przedziwnej kuchni twej magiczna Malto.
W przewodniku informacje wyszukałam i o wpływie włoskim i angielskim się dowiedziałam. Włoski schodek to pasta i makarony. Niezbyt służą, gdy człek utrudzony. Wraca po pracy i marzy o polskim schabowym czy golonce, albo chociaż pachnącej mielonce. Kiszki marsz z głowy grają, a me marzenia z rzeczywistością się mijają.
Angielskie steki, ryba z frytkami i szarlotka. Mówię szczerze, nie jest to żadna plotka. Takie oto dania znajdziecie, jedyne takie mieszane na świecie. Prawda jednak jest taka, że nie są to dania dla Polaka. Po 5 tygodniach pobytu mieliśmy dziwną nadwrażliwość przełyku. Wszystko było do wytrzymania, tylko nie te włoskie dania. Człowiek wracał wielce zmęczony i na te maltańskie dziwadła spoglądał zniechęcony.
Rano, w południe i wieczorem, codziennie, o każdej porze, serwowane do znudzenia, żadnego innego jedzenia. I marzyło nam się polskie danie, mielone czy kapusta, lub golonka taka tłusta i wysokokaloryczna, taka pyszna, taka śliczna i pachnące kiełbasy, to dopiero dralu kasy.
A tymczasem zmiany nastąpiły, wszelkie dolegliwości szybko ustąpiły, bowiem McDonalda odkryliśmy i tam się stołować poczęliśmy. Troszkę jak w domu się poczuliśmy, tak swojsko i swobodnie, chociaż zupełnie niemodnie, gdyż o zdrowym trybie żywienia nie było nawet wspomnienia. Obiecałem sobie po powrocie i nużącym długim locie, że polskich gołąbków skosztuję i w polskiej kuchni na nowo się rozmiłuję.